Siemanko wszystkim, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Mamy dzisiaj niedzielę, 14 lutego. Są ogólnie walentynki. Mamy piękny dzień dzisiaj będzie. Słoneczko już <clears throat> świta. Zaraz będzie cieplutko. Tu jeszcze w cieniu siedzimy na razie, ale tam już ładnie słoneczko ogrzewa całe jeziorko. A my się bierzemy za wędkowanie. Dzisiaj nastawiamy się typowo na płoteczki, na spławik. Jakieś 2-3 godzinki. A potem ruszamy tam, o, tam, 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 daleko. Przejdziemy się na nogach po lodzie i poszukamy jakichś okoni. Jest pierwsza rybka. Krąpiczek. Taki krąpik. No, 2 minutki łowienia. Krąpiczek jeden się znalazł. Fajnie, bo żeśmy wczoraj nęcili tutaj. Mam nadzieję, że jakieś efekty będą.
Na razie cisza.
No, teraz nie ma, siedzi, nie?
Poszło.
Kurwa, no.
Czułem ją tu jakby była, ale poszła.
No, łowimy jakieś pół godzinki. Parę płotek już wyjechało, ale to same tak jak palec. A my czekamy na te grubsze.
Nic, ładna pogoda się robi. Coraz cieplej. I czekamy na te rybki, czekamy na rybki. Ludzi, co?
Takie do łokcia. Takie do łokcia.
No. <clears throat> Ludzi jeszcze na razie nikogo nie ma. Dziwne, nie? Bo tej porze wczoraj była gorsza pogoda, a było w cholerę ludzi, a dzisiaj nic. Przemek poszedł wywiercić dziurki i zanęcić troszeczkę głębiej. O, tam. Widać go, widać go. Będziemy próbować na głębszej wodzie. Może tam coś większego się złowi. Tutaj same takie małe pipki. Jeszcze do tego wiatr się zrobił.
No będę tam się kurwa ten.
I co, lipa tutaj?
No to powiem 3, no ale to te większe, no ale kurwa, to nie ma.
Bo za mało zanęty. O, co robisz? Tam dajesz?
A bułkę poświęciłem, kurwa. Jeszcze chwilę i idę z powrotem tam, to kurwa jakby coś się działo, mówię, jak już marne to marne, ale brały, a tutaj trzy brania to fakt faktem, że wiesz, wyciągłem, ale
No, bo takiej głębokości to trzeba zanęty najebać. Najlepiej tym, zanętnikiem. Ale można tu przyjechać za tydzień i właśnie spróbować na dużej głębokości. Ile tu jest? 6 metrów? Więcej? No.
ale ciepło, mówię, kurde. To dobrze obkręciłem, to złapałem słońce
No, słoneczko ładnie już grzeje. Już temperatura ten rośnie.
złapałem łyka piwa, a to kurwa strzał.
O, zobaczcie, jaka ładna płoć się trafiła. Ła, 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 ła. My się przenosimy w tamtą stronę. Do tyłu, o tam dokładnie. Ja zmieniłem sobie zestaw, będę tym razem wędkował sobie na mormyszkę z ochotką, a Przemek dalej będzie cisnął na spławik. Idziemy, mamy do pokonania jakieś kilometr, może półtorej. Będziemy szli jeziorem wzdłuż trzciny.
No, my zmieniamy łowisko, jedziemy na Skrzynki. Mamy kolejny weekend. Piękną pogodę. Plusowa temperatura. Słoneczko wychodzi. Na razie jeszcze mgła jest, ale słoneczko się przebija. Jedziemy szukać dużych płoci. No, znajdujemy się nad jeziorem Skrzynki. Jesteśmy mile zaskoczeni, bo są wędkarze. Jest, można powiedzieć, nawet dosyć sporo wędkarzy. Już wam pokazuję. Ledwo przyjechaliśmy i już kontrola.
Jeden ciężarek muszę ściągnąć.
I dobrze, że z głowy mamy kontrolę chociaż.
Wiesz, te spławiki są takie, wiesz, powiem ci, że te. One ci namokną i one sobie
Przemek to se zawsze po swojemu robi taką papkę i se powoli dokarmia te ryby. Na mokro. Ja to wolę kulki robić.
z nosa.
Szybciej, szybciej do dna dolecą.
Kulki z nosa sobie woli robić. O.
A co jest kulka z nosa?
Z nosa, no kuleczka. Nie łapałeś nigdy?
No, na razie żeśmy podnęcili. Chwila spokoju. Wiadomo, rybka musi podejść do zanęty. A w tym czasie troszeczkę polatam dronem. Pokażę wam okolice.
Naprawdę jest dzisiaj pięknie. Słoneczko świeci, praży. Jest 6 albo 7 stopni na plusie. Zero wiatru. Tylko te ryby nie współpracują. W ogóle. Ani jednego brania nie miałem. A siedzimy ile tu już, Przemek?
Nie wiem, która godzina jest.
No właśnie, ja też straciłem rachubę. W pół do pierwszej. 3,5 godziny. Bo o 9 przyjechaliśmy. I nic, ani brania. Nie wiem, od czego to zależy. Gość tutaj niedawno z nim gadałem, mówił tydzień temu na spławiczek. Co rzut, to praktycznie była ryba. A dzisiaj? No nic, nie trafiliśmy w dzień. Jak widzieliście wcześniej, od groma wędkarzy było na ujęciach na dronie. A teraz z tych wszystkich ludzi może została garstka, można na jednej ręce policzyć. Wszyscy się pozwijali do domu, bo tu nic kompletnie się nie dzieje. Jedynie co tylko się dzieje, to to, że jest piękna pogoda. A tak to poza tym nic. Nic, będziemy jeszcze kombinować nad kotłem naszych sił, ale to już nie dzisiaj. Jutro z samego rana pojedziemy. Przyjechaliśmy na jezioro Przytomne. Mieliśmy jechać nad Kocioł, ale zdecydowaliśmy, że wybieramy jednak większe jezioro. No i jesteśmy też mile zaskoczeni, bo jak widzicie za mną są zawody. Jak my nie złowimy nic, to oni coś tam na pewno złowią. Ale mam nadzieję, że jakieś płoteczki połowimy, bo za tydzień to już lodu nie będzie. Mają takie temperatury w tygodniu być ciepłe, że z tego lodu to praktycznie nic nie zostanie.
Odpalili. Pa, lecą, pa, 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 pa.
Słysz, co? Zobaczcie, jak lecą. <laughs> Akurat to był sygnał.
Nie było trąbki, bo zawsze jest trąbka.
4 godziny mają.
Ręce połamią.
Nic, widzimy się, jak tylko jakaś rybka wyjedzie. Mam nadzieję, że to długo nie potrwa.
Kurwa, jaki głodny jestem, kurwa.
O, przenieśliśmy się w inne miejsce. Przyjechaliśmy na zamek. Tam to samo się działo, co na skrzynkach. Nic kompletnie. Chłopaki na zawodach tam sporadycznie po jednej, po dwie płotki wyciągnęli. Mieli tam określone dziury przy ręble. Nic kompletnie nie brało, to wiercili nowe, szukali tej ryby. Nie było sensu tam siedzieć. Przenieśliśmy się na zamek. Może tu chociaż coś wyjedzie. Chociaż te malutkie. Aby coś było.
Where am I going now? Just falling over dreams. Now I'm just so far gone, this isn't what it seems. Taking me so damn long, it's fading from belief. I need to slow this down, it's burning from beneath. Come break this light before tomorrow dies. Holding on for what it's worth, my life. I know in time I'll make it up the vine. Find my way to giants in the sky. Tonight it comes to life. Tonight it comes to life. Where am I going now? Just falling over dreams. Now I'm just so far gone, this isn't what it seems. Taking me so damn long, it's fading from belief. I need to slow this down, it's burning from beneath.
Holding on for what it's worth, my life. I know in time I'll make it up the vine. Find my way to giants in the sky. Tonight it comes alive. Tonight it comes alive. Come break this light before tomorrow dies. Holding on for what it's worth, my life. I know in time I'll make it up the vine. Find my way to giants in the sky. Tonight it comes alive.
No widzowie, ja już wracam do domu. Klęska, porażka straszna i na zamku, i na skokach, i na Przytomnym. Co tam trzeba czekać, aż ten lód całkowicie zniknie. Trzeba iść do garażu, poszykować sprzęt, wędki. I trzeba czekać, aż się sezon wiosenny zacznie. Standardowo, jak wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, dzwoneczek, a będziecie dostawać powiadomienia o kolejnych filmach. Trzymajcie się, hej!